Cześć, jestem Kuba i pokażę wam nowych zawodników, których zobaczymy podczas zimy w FIFA dwadzieścia dwa. Bardzo wam dziękuję za przyjęcie dwóch ostatnich filmów na moim kanale, a jeżeli ten film także wam się podoba oraz moja praca na YouTubie, to możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Fajnie, jak udałoby się dobić tych stu łapek w górę. Tutaj także standardowo macie pięć ostatnich subskrybentów na moim kanale, a jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to oczywiście zostaw suba, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was oczywiście do odcinka. A jeszcze na starcie chciałem was zaprosić do sponsora mojego kanału, czyli eneba kropka com. Teraz mamy zimową wyprzedaż, gdzie możecie zdobyć grę w naprawdę bardzo fajnej cenie. Tutaj sami widzicie ceny tych wszystkich gier, naprawdę wyprzedaże znowu o dziesięć procent i możecie zdobyć dużo gierek w naprawdę bardzo fajnych cenach. Tutaj na przykład taka gierka w cenie stu osiemnastu złotych przeceniona ze stu trzydziestu jeden, więc naprawdę według mnie gra w bardzo fajnej cenie. A także możecie kupić sobie FIFA Pointsy w bardzo fajnej cenie, a używając kodu kuba trzy otrzymacie trzy procent zniżki. Link w opisie i oczywiście serdecznie polecam. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Onana. Piłkarz ten powrócił do Ultimate Team po zawieszeniu przez to, że zawodnik ten, y, został u niego wykryty doping i został zawieszony na kilka miesięcy, ale już po prostu piłkarz ten powrócił oczywiście do gry w Ajaxie Amsterdam. Dużo mówi się o tym, że ma ten piłkarz nawet przejść do Barcelony, ale dzisiaj oczywiście nie o tym. No i piłkarza tego znowu zobaczymy w FIFA. Powiemy, że zawsze podczas zimy jej dodaje te karty, na przykład w zeszłym roku Edisona Cavaniego i tak dalej. No i w tym roku podczas zimy zobaczymy Onanę, bo po prostu no wcześniej nie mógł on grać w piłkę nożną i dlatego też go oczywiście w Ultimate Team nie było. Następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Moukoko, a czemu tego zawodnika nie ma w FIFA, to sam w sumie nie wiem. Piłkarz ten jest z tego co pamiętam z rocznika dwa tysiące cztery i gra on już w Borussii Dortmund, nawet zaliczył on już, y, debiut w seniorskiej piłce nożnej. Piłkarz jest bardzo dużą nadzieją dla Niemców i dużo się mówi po prostu o tym, że zawodnik ten może kiedyś zdominować tą ligę. No według mnie jest to zawodnik z dużym talentem, ale wiemy, że także w Borussii jest między innymi Haaland, jest także Malen i jest naprawdę no, duża konkurencja, jeżeli chodzi o, e, pozycje ofensywne w tym klubie. Troszkę gorzej według mnie jest w tamtym klubie z defensywą, no ale także mniejsza z tym. No i bardzo możliwe, że także Moukoko zobaczymy podczas zimowej aktualizacji w FIFA dwadzieścia dwa. I teraz przechodzimy do kolejnego świetnego młodego talentu, a jest to Gavi. Piłkarz ten na początku tego sezonu nawet jeszcze nie był powoływany do seniorskiej kadry Barcelony, ale po tym jak piłkarz radzi sobie w reprezentacji Hiszpanii, po tym jak radził on sobie w, właściwie w Barcelonie, został on już zarejestrowany jako zawodnik w La Liga. No i naprawdę piłkarz ten gra wręcz wyśmienicie. Jest to naprawdę bardzo hypowany i według mnie słusznie zawodnik, bo to co on robi na boisku to jest naprawdę no coś bardzo fajnego. No i co jeszcze więcej mogę o tym piłkarzu oczywiście powiedzieć, to duży talent, no i także tak prawdopodobnie może wyglądać jego karta w FIFA dwadzieścia dwa. Na ten moment chyba jego karta jest tylko w trybie kariery oraz w szybkich meczach, więc teraz w końcu zobaczymy go raczej w Ultimate Team. A co o tym zawodniku sądzicie wy? Oczywiście napiszcie w komentarzu. I kolejnym zawodnikiem w tym odcinku jest powrót legendy piłki nożnej, czyli Franka Ribéry'ego do Ultimate Team. Piłkarz ten, y, jakoś w połowie września albo na samym początku zmienił swój klub, bo wcześniej był wolnym zawodnikiem. Gra teraz w klubie Salernitana. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem ten klub, bo szczerze mówiąc z klubami włoskimi akurat mam problem. No i co, według mnie no karta tego zawodnika na pewno nie będzie już zbyt grywalna przez racji na jego wiek oraz to, że nie jest w jakiejś najwyższej formie. Aczkolwiek to fajnie, że Ribery powróci do FIFA.
Chyba z tego co wiem, to już jego ostatni sezon w karierze, chociaż od kilku lat się o tym mówi, no ale teraz z tego co wiem, to prawdopodobnie jest to bardzo możliwe, że albo zakończył karierę, albo pójdzie na jakąś emeryturę do jakiegoś klubu z Kataru albo ze Stanów Zjednoczonych. A co wy sądzicie o takim powrocie tego zawodnika do futa? Oczywiście piszcie na dole w komentarzu. No i teraz przechodzimy do kolejnego zawodnika F C Barcelony w tym odcinku, a jest to Dani Alves, który po kilku latach powrócił do F C Barcelony. Piłkarz wcześniej ten grał w lidze brazylijskiej, przez jakiś czas nie miał klubu, a teraz właśnie powrócił do swojego klubu, a teraz powrócił do swojego zespołu, z którego większość z was pewnie go kojarzy. No co, według mnie tak powinna wyglądać karta Daniego Alvesa, także nie będzie zbyt grywalna, aczkolwiek ja jako kibic F C Barcelony sam się bardzo cieszę, że ten zawodnik wrócił. Pomimo tego, że pewnie sportowo nie będzie on dawał dużo, aczkolwiek jeżeli chodzi o szatnię, jeżeli chodzi o rozwój innych zawodników, bo jednak nie oszukujemy się, taki Dest to pewnie ma bardzo duży autorytet właśnie w postaci Daniego Alvesa i uważam, że to bardzo może pomóc całej drużynie. A po drugie, Dani Alves świetnie się zna z takimi zawodnikami jak Piqué, jak jeszcze Ter Stegen i tak dalej, także Busquets i do tego także Xavi jest jego dobrym kolegą zespołu, teraz jest on oczywiście trenerem, więc myślę, że transfer jak najbardziej na plus, do tego jeszcze za darmo i do tego Dani Alves będzie zagrał bardzo mało, no ale pomijając to, to fajny taki powrót znowu Daniego Alvesa do FIFA, a wy możecie napisać w komentarzu, czy wy będziecie chcieli chociaż raz użyć tego zawodnika w swoim składzie w Ultimate Team. I ostatnim już zawodnikiem w tym odcinku jest nasz rodak, czyli Nikola Zalewski, który zostanie dodany do Ultimate Team podczas zimowej aktualizacji overalli i tak dalej. Piłkarz ten w końcu zadebiutował w seniorskiej piłce w Serie A oraz oczywiście w swoim klubie A S Roma. Teraz dużo mówi się o tym, że piłkarz ten może zmienić klub na jakiś inny z Włoch albo do, po prostu może on przejść do innej ligi, ale jak to będzie, to oczywiście zobaczymy. No co, ja uważam, że bardzo fajnie, no bo jednak Nikola Zalewski jest to jeden z większych polskich talentów w piłce nożnej i w sobie takie fajne coś, że zobaczymy tego zawodnika w fucie, zawsze coś, jakiś plusik dla Polaków. No oczywiście karta nie wygląda zbyt grywalnie, ale bardzo fajnie, że tego zawodnika oczywiście w FIFA dwadzieścia dwa w końcu zobaczymy. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem. Jak to mówiłem, dobicie o tych stu łapek będzie naprawdę bardzo fajnie, a teraz już nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia, cześć!